Właściwie to sama nie wiem, czego bym chciała. To znaczy, <clears throat> nie mam takich jakichś konkretnych, sprecyzowanych życzeń czy marzeń. Wszelkie marzenia, jakie tam kiedyś się posiadało, jeszcze kiedyś właściwie człowiek miał odwagę marzyć, prawda? A w tej chwili jakoś, no, przekonałam się, że jednak te marzenia są w jakimś sensie głupie, że się absolutnie tam nigdy nie spełnią i no, z doświadczenia się nauczyłam, że tego, czego ja załóżmy oczekuję po ludziach, po jakichś współpartnerach, no bo przede wszystkim polega to na to, żeby gdzieś no, poznać jakąś osobę, żeby ulokować w kimś jakieś te swoje uczucia, żeby ktoś nas z kolei też jakoś kochał, nie? Co ja bym powiedziała na temat mężczyzn? Po prostu nie spełniają moich oczekiwań, załóżmy, mężczyźni. Aha, no nienawidzę tego u mężczyzn, że po prostu z obojętną kobietą potrafi iść do łóżka. Ja to żądam od razu, żeby, no nie tyle, żeby ktoś mnie kochał czy szanował, ale jakoś nie mogę sobie na to pozwolić. Tak zadumna jestem na to, że ktoś po, prości, po prostu widzi we mnie tylko ten obiekt seksualny, który należy gdzieś tam ze sobą wziąć, przespać się i wiesz, i na drugi dzień powiedzieć do widzenia. Płaciłam bardzo dużo za stację, chociaż rodziców mam niedaleko, ale no nie można ciągle w końcu żyć z rodzicami. Człowiek potrafi, potrzebuje rozwinąć jakąś własną indywidualność, bo w końcu z chwilą, kiedy dorastasz, stajesz się zupełnie innym człowiekiem i nie możesz wciąż podporządkowywać się innym, prawda? Chociaż nawet jest to jakaś tam obopólna tolerancja, ale chcesz mieć po prostu swój dom. Dlaczego ja mam poświęcać własne, załóżmy, życie, zdrowie, nerwy, młodość, bo w końcu to też grało rolę, jeżeli ja mogę te pieniądze zdobyć w inny sposób i zdobyć tyle, żeby mi starczyło na tą w miarę ludzką egzystencję. Sprawy materialne to było pierwsze. Po drugie, chciałam zaznaczyć, że po prostu jest to, uzyskałam przez to pewien rodzaj wolności, prawda?
Jaki to jest rodzaj wolności?
Uważam, że jestem w pewnym sensie człowiekiem wolnym, niezależnym, załóżmy, nie jestem podporządkowana jakimś tam układom w pracy, wiesz.